Dzień dobry wszystkim. Są takie chwile w naszym życiu, kiedy myślimy, że już nie damy rady, że nie wytrzymamy, mamy dość. W przypadku niektórych z nas to nie chwile, a tygodnie, miesiące i lata. Czujemy się samotni, niezrozumiani, opuszczeni. Łakniemy prawdziwie bratniej duszy, która zazwyczaj jednak się nie pojawia. A jeśli już nawet się pojawi, często okazuje się, że to nie była bratnia dusza, co jeszcze pogarsza nasz stan i umniejsza naszą wiarę w przyszłość. Tak, znaczna część z nas wie, co to depresja lub choćby długotrwałe poczucie nieszczęścia, poczucie braku wpływu na swoje życie, braku perspektyw, braku wiary, że kiedykolwiek może być inaczej. Popadamy w apatię, coraz mniej nam się chce, żyjemy bardziej z przyzwyczajenia niż dlatego, że widzimy w tym jakiś sens. Może nam się odechcieć wychodzić z domu, spotykać z ludźmi. Najchętniej leżymy w łóżku i śpimy, bo to niemal jedyny czas, kiedy nie czujemy się nieszczęśliwi. Skąd to wiem? Z własnego doświadczenia. Też tak kiedyś miałem. W ten sposób wyhodowałem sobie raka. A dzisiaj? Dzisiaj mój świat wygląda zupełnie inaczej. Jest piękny. Coś, co kiedyś wydawało mi się niemożliwe, okazało się możliwe. W każdym momencie naszego życia możemy zacząć dokonywać zmian. Możemy skończyć z depresją, z rakiem, ze stwardnieniem rozsianym, z reumatoidalnym zapaleniem stawów, z nadczynnością czy niedoczynnością tarczycy, z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego czy dziesiątkami innych chorób autoimmunologicznych, które tak naprawdę są uleczalne. Jest w nas ogromna moc, tylko na razie być może wrze przysypana przez zwały śmieci, które nie pozwalają jej wydobyć się na zewnątrz. Stłumiona może nas zniszczyć. Wyzwolona uczyni nasze życie pięknym, pełnym zdrowia i szczęścia. Nigdy nie trać nadziei i pamiętaj, każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Aby uczynić swoje życie szczęśliwym, musisz go wykonać. Im szybciej, tym lepiej dla ciebie.